Cześć siemano widzowie, z tej strony znowu ja, czyli Pan J K L i witam was znowu w tych małpach obsranych. Przed chwilą na, to, na tą gierkę wydałem pięć dych i kupiłem tryb podwójnych pieniędzy, żeby podwójnie szybko grę nam wywalało. No, no jest oczywiście <laughs> ziomek od paragonów, no bo jakby go tutaj zabraknąć. Tak, dzisiaj testujemy mm, paragon tego. Tego, z bumerangiem. Więc mam nadzieję, że wszystko się uda i że gierki nie wywali. E, no i postawiłem tu moździerz, bo to jest O P. Tak, moździerz jest O P. I nikt mi nie wmówi, że nie jest. Moździerz jest strasznie dobry. Prawda, paragoniarz? Zgadza się, że...
No najlepszy.
No. No właśnie.
Ale jeszcze najlepszy jest ten, jak on jest, łowca potworów. Poczekaj, jak on jest.
Jakiś bestii chyba. Po, pogromca.
Boże, teraz chyba głów. A, mniejsza z tym. Byłem blisko, jakkolwiek.
Tak. Byłeś. Byłeś, byłeś. Dobra. No nie, to będzie w miarę szybki, moi drodzy, odcineczek, bo ponieważ jest tryb podwójnych pieniędzy. A my nie jesteśmy, przez to nie będziemy biedni, nie? No jak nie będziemy biedni, to będzie co robić, wiadomo. I taki był cel.
No to się szybko zbustuje paragonik, na setny level lecimy. No i tyle.
Mamy przynajmniej taką nadzieję. O, dostałem punkt małpej wiedzy. Właśnie o tym marzyłem. Wow, coś wielkiego. Kupuję jeszcze lepszy moździerz. O tak, o tak, o tak. Ile kosztuje ten bumerang, mój drogi? Jakie tam nominały?
Eee, a już ci mówię, już ci mówię. Czekaj. Eee, Paragon dwieście trzydzieści trzy.
dwieście trzydzieści trzy tysiące to bardzo mało. Więc no. Jeżeli ile kasa się to nabija, jakoś tak nie wiedzieć ile. trzydzieści koła, a to jeszcze się nie tak nie opłaca. Dobrze, pierwsza farma na wyższy poziom zrobiona. Ach, moi drodzy, moi drodzy, to jest takie piękne, jak się ma takie razy dwa pieniądze. To jest takie piękne. Jak można mieć dwukrotną ilość pieniędzy, tak samo jak piękna jest ta funkcja, której nikt nie używa chyba w tej grze, że można sobie powiedzieć wolna rozgrywka. Albo cześć, jakbym się już z wami nie witał, albo nieźle, albo w gotowości. A, nieważne.
Dobra, e, daj mi ich trochę kaski, bo żebym ulepszył bumeranga.
Oczywiście, oczywiście, mój drogi. Wow, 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 wow. Ależ bumerang. Co, skąd ty pieniądze dostałeś?
Takie nagłe.
Dobra. Teraz to jest potęga i będzie się ten... I przez długi czas jesteśmy bronieni przez małpkę, która jest tutaj bardzo przydatna. Teraz robimy szybko łapo, łapną małpkę.
Małpkę. Może użyję jakiejś tutaj... E, nie wiem co. Użyję może... Nawet nie wiem, co te rzeczy robią w sumie. Czas stop, o tak. Będę tego używał, nie, nie opłaca się. Może użyję...
Czyli będę musiał jeszcze ulepszyć tego szybko łapną małpkę.
Użyję tego, nie wiem, co to robi.
Eee, wygląda, jakby miał przyspieszać grę. Ale chyba tego nie robi.
Użyłem tego dwa razy misklikiem. Więc jeszcze lepiej. Mhm. No to nieźle. Dwa razy misklik wleciał, to mega. Że ja tutaj miskliki zawalam, ja pierdzielę.
Wow, mega.
Wow, mega. Nie no, widzowie. W ogóle misklikiem kupiłem tego grubasa ostatnio. I nad tym ubolewam.
Pat Fusty.
Ta, Pat Fusty. No i jak mi się uda zebrać tą małpią kasę do tego Kurwiusa, czy tam Korwiusa, tam zrobimy recenzję. On też ma jakieś dwa miesiące. No ale my się zawsze spóźniamy, nie? Więc... No więc wiadomo. No trzeba ze spóźnieniem zrobić odcinek. No bo jak żeby inaczej. No, to nie w naszym stylu, żeby się nie spóźnić. W sensie z jakimś newsem w tej grze. W sensie newsem. Taką nową rzeczą. My, się, my zawsze robimy z opóźnieniem. Zawsze. No ale cóż, taka tradycja tego kanału. Bywa. Pięć jest warty trzydzieści sześć.
No, potrzebuję trzy.
Dobra.
Dasz mi kasę? Całą na razie, którą masz?
A oczywiście, że ci dam kasę, całą na razie, którą mam. Dam ci te dwa tysiące pieniędzy. A.
Nie, bo ja ulepszę jeszcze tą małpkę, żeby na pewno byli, bylibyśmy dobrze bronieni. A potem będę już robił.
Oczywiście. Pizza. Pizza. Na mą pizzę. Czego to się... Geometryczne triki trzeba wykonać. O, pięknie. Następny wlatuje tutaj. Tu jest moim zdaniem... O, wiedziałem, tutaj jest miejsce. Fenomenalnie, następna farma. Tutaj możemy jeszcze jedną farmę. W tym miejscu można jeszcze jedną, może się tu jeszcze jedną da wepchnąć. No i to jest wombo combo totalne z farmami. O Jezu, ile mam pieniędzy. Jestem bogaty.
Give me uh, uh, not uh, much of your money.
Ale ja biedak jestem, masz cztery kafle.
Mało.
No wiem, powiedziałem, że jestem biedak. A ty...
Daj całą, którą teraz masz.
Całą? Proszę bardzo, jeszcze trzy kafle.
Dobra. No i tylko to potrzebowałem, już ci oddaję.
Nie wiem, skąd się te pieniądze nagle nie wiedzieć jak respią w ogóle. Ja ci, ja ci daję kasę, coś kupujesz i nagle dostaję dziesięć koła z powrotem. Jakoś tak znikąd. Nie wiem, to po co ty mnie o te pieniądze prosisz w ogóle? Coś stało. Nieważne. Jezu. Denerwuje mnie to, że zbieram mi klikanie myszki, mikrofon. Mam nadzieję, że to jakoś strasznie mi nie przeszkadza, widzowie. To...
Zgadza totalnie.
Bo to może denerwować. I ja to rozumiem, jeżeli by to denerwowało stuprocentowo. Bo to takie, takie, taki klik, nie? Że klika. Kurczę, ja to jestem dobry. A moim zdaniem dub powinien wrócić do normalnego użytku. Dub to była super rzecz. Mogłeś coś zadabować w dowolnym momencie życia. Było tak super. To były czasy takie legendarne.
To twoje, twoja małpka odwalała daba.
Stary. Wszystko robiło duba, wszystko. Każdy. Pewnie jakiś świerszcz też kiedyś dubował. No bo jak żeby inaczej. Teraz, teraz to. Każdy mówi, że to jest jakiś cringe czy coś. A ja uważam, że dub powinien zostać przywrócony. Czekaj, postawię ci bumeranga na trzeci level. Jeszcze jednego tutaj.
Żeby podnieszczenie teraz tych robię. Że on robi...
Uhuhuhuhu.
Dać mu szybsze rzuty czy lepsze rangi?
Nie wiem, weź coś, co ci pasuje. Chcesz kasę czy coś, czy, czy tam cię to nie obchodzi.
Dobra, no to gdzieś ulepszę tak.
Dobra, dam ci część mojego dobytku, małą taką. Jedną ósmą.
No widzę, że małą załamujesz.
No wiem, no wiem, że jestem biedny, ale no.
Cringe'ujesz, cringe'ujesz.
Skręcam, co? No sorry, że tak skręcam, ale wiesz. Jakoś tak wyszło.
Teraz trzeba z, yy, z bumerangami zawalić mapę.
Jana Gerald musisz teraz ulepszać. Jan Gerald.
A, dobry.
Po coś wydałem cztery dychy na tą grę. Cztery, sześć.
No to zaczniemy w siedemdziesiątej rundzie u, y, u Jana Geralda kupować T T.
No dokładnie taki jest plan. Po to jest ten tryb podwójnej kaski. Bo już masz dwudziesty poziom. Jana Geralda.
Tak. Tylko nie, ja nie mam kasy, ponieważ ja nie mam farmy.
No money, no problem, stary. Oddaję ci tutaj piękne pieniądze. Ponieważ ja mam farmy, nie to co ty.
A mogę sobie kliknąć? Nie mogę jej klik- O, mogę kliknąć na ten totem. Myślałem, że nie mogę. Quincy warty jest sto kafelków. To taki do dupy wynik trochę, mam wrażenie. Ale moździerz atakuje, widzę. Jezu, Jezu, moździerz ma już czterdzieści osiem tysięcy przebić. O mój Boże, świeżo postawiona małpka go prawie dogania. To chyba ten bumerang idzie do nerfa. Moździerz jest za O P. Moździerz... Nie, bo... Nie, ta małpa. Nie wiem, nie wiem co jeszcze powiedzieć, wywalone. Czy ty właśnie stawiasz farmy? Czy, czy, czy...
Jeszcze łat- lepiej, że to by jeszcze lepiej działało. Cała gierka.
Stawiaj te totemy, a nie. Farmy sobie stawiasz, nie wiedzieć czemu.
I to, i to będę stawiał.
Chryste, panie, dobra widzowie, robimy cięcie i widzimy się, jak bumeranga postawimy, bo to... Widzę, że z nim się nie da rozmawiać normalnie. Taki człowiek. Więc widzowie, małpek jest z umiarem, kaski też z umiarem. Lagi były straszne w tej grze.
Dawaj kaskę, żeby móc to doładować.
No właśnie, teraz tak. Na cele charytatywne idzie pieniądze, wiadomo.
Dawaj.
Idą pieniądze. Tylko że ta gra jest jakaś właśnie, jakaś się ścina niesamowicie.
Dobra.
Nie wiedzieć czemu ta gra wyjątkowo.
Dobra, ale jak zgarniemy i doładujemy cały paragon, to nie da się tak... Dobra. Jest moment. Proszę. Setny.
Nie wierzę.
Nie! Nie!
Dlaczego?
Nie!
<laughs>
Czemu? Na serio?
To fajnie. Fajny poziom się zrobił. Fajnie, fajnie widzowie.
Dobra.
Dobra.
Odpalamy. Co on tam odwali?
Auto start. Jak, jak, jak to się nie będzie ścinało, to będzie fajnie, ale będzie się ścinało, niezależnie od czegokolwiek. Po prostu się to będzie ścinało. Więc tak, to nie są lagi waszego internetu, tylko lagi tej gry u mnie. Co jest ciutkę denerwujące. W sensie mnie to denerwuje.
Kurde, no na serio. Tak teraz myśląc, że wystarczyłoby postawić totem więcej i już by było.
No. A specjalnie nie chcieliśmy stawić więcej totemów, bo już wywaliło tutaj paragoniarza.
Bo lagowało w cholerę. I żeby nas nie, żeby, żeby nie wywalało, kurde. Bo jak wywali nas obydwójkę.
Zaczęliśmy w sto dwudziestej. No, wywaliło nas obydwoje to z, od inżyniera, tak było. Na inżynierze jak robiliśmy, to nas obu wywaliło.
Dlatego inżynier to śmieć.
No wiadomo. Skakało na komputery.
Cztery rundy jakoś lightowo, rundy. A on sobie będzie tu radził. O Jezu, to, to chyba, chyba zrobię cięcie, póki on umrze. W sensie póki przegra, bo to... Bo on to będzie sobie radził na pewno. Na tych początkowych, że tak to ujmę. Bo to jest sto dwudziesta piąta runda jest dopiero, to jest Paragon to.
Pewnie z dwieście dojdzie według.
No właśnie, dlatego...
To jest mocny parag. A poza tym jest na wysokim levelu.
Zobaczmy efekty.
Kurde, mógł być ten setny.
Tak.
Setny to by kosił jak nie wiem.
No właśnie. A dziewięćdziesiąty dziewiąty to już słaby jest ten level. dziewięćdziesiąty dziewiąty tak. Słabiutka. Dobra, widzowie, widzimy się, jak on przegra, więc za dwadzieścia minut czy coś. <laughs> No. A więc widzowie, nadszedł ten moment po tych czasie, Jezu, nie wiem już ile tu siedzę. Od sto dwudziestej do sto siedemdziesiątej pierwszej rundy przetrwał ten Paragon. sto trzydzieści siedem milionów przebić, dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom. No ja uważam, że to był udany test. No i uważam, że ten Paragon nie jest słaby, więc inwestujcie bardziej w to niż w inżyniera. No, możecie też zainwestować w łódź podwodną. Ona nie była też zła, tylko że abilitka jest do dupy tej łodzi jakaś, czy coś. No, to moi drodzy, to to by było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie, żeby sobie przejść serię z Batmana czy coś i żegnajcie, moi drodzy.
E, dobry wieczór, dobranoc, e, dobry dzionek, Eluwina, Ohio, Sigma, Giat.